Z numerem ósmym Anton Eriksson, pięćdziesiąt trzy. Mateusz Michał, Michał Kieler to bramkarze. Ten pierwszy z numerem siódmym, ten drugi z numerem trzydziestym piątym. Dalej Gleb Bondaruk. Następuje właśnie przywitanie kapitanów Maciej Kruczek, Maciej Urban. Pierwsze wznowienie dla Gieksy. Marcin Ko. Mają szansę, by wyjechać z krążkiem. Teraz blisko straty. Jest strzał na bramkę Mareja. Jest dźwięk słupka, a teraz delikatny szmer siatki. Szybciutko w trzydziestej siódmej sekundzie otwierają wynik tego spotkania gospodarze. Znalazł się krążek ni stąd, ni zowąd. Spotkania, dynamiczny mecz. I kolejna próba, odbija Marej. Nie ma go w bramce. Pelaczyk chciał dobijać, ale interweniowali obrońcy. Jeszcze tam było strzelenie Bryka. jeden do zera. Jastrzębianie wyglądają na zespół, który lepiej wszedł w to spotkanie. I już prowadzą dwa zero. Najpierw Arturs, teraz Eriks. To jest niedziela imienia braci Szewczenko. Piąta minuta, czterdziesta piąta sekunda. Rac poczekał na prawym skrzydle, zagrywa do środka. Marej broni, dobitka, a nie ma krążka w siatce. Ale teraz Lehtonen, teraz mają więcej miejsca Katowiczanie, Nechwatal mrozi i to będzie bulik w tercji. Obie drużyny. Górą środkowy, wprost na kij Martina Kasperlika, ten zagrywa nie najlepiej. Przejmują Katowiczanie, mogą rozegrać, dobra pozycja, Nechwatal wyciągnął parkan. I to była doskonała sposobność do tego, by złapać kontakt z J K H. Teraz Kasperlik i Marej, dobitka i Marej, i Marej raz trzeci. Był taki moment, ale teraz błąd ustawienia Gieksy, doskonałe podanie, Kasperlik, Kasperlik, Kasperlik! Nie oszukał Mareja, John Marej górą. Długo, cały czas, Frank Razgals pokazał próbkę umiejętności, Kamienie! trzy zero. Kiedy pozwalasz na długie prowadzenie przeciwnikowi, tak jak czynił to Frank Razgals, kiedy dajesz mu tyle swobody, kiedy jesteś tak bierny w obronie, to czekasz na wyrok. Ten wyrok wymierzył Jewgenij Kamieniew. Trafił do G K S-u Katowice, gdzie tych szans miał otrzymywać. Pojawia się Maciej Miarka, numer dwadzieścia jeden.
trzydziestoletni hokeista mierzący sto siedem. Jest trafienie! Mateusz Rąbkowski strzelał, strącił Marcin Kolusz, tak mi się wydaje. I jest trzy do jednego. A więc jednak to wejście do bramki Macieja Miarki, jakby na to nie patrzeć. Szóstka zawodników J K H, pusta ich bramka, odłożona kara i teraz wykorzystany ten moment. Pięknie nagrał Rac Razgalsowi i jest cztery jeden. dwudziesta ósma minuta, czterdziesta piąta sekunda. Frank Razgals z czwartym golem dla Jastrzębskiego Klubu Hokejowego. Jeszcze Bachalejsza, Kalns! Miarka niepewnie, ale nie ma dobitki, choć teraz ofiarna interwencja Kolusza i powrót Wanackiego i to może być cztery dwa. Wanacki sam na sam z Nechwatalem, ale Wanacki nie trafił, poprawka też niecelna. Choć nagrywał mu świetnie Smal. Teraz Jastrzębianie, Paś i trafienie. Znalazł piątą dziurę. Dominik Paś znalazł piątego gola dla J K H. Tak to jest w hokeju. Jak nie dasz z jednej strony, to dostaniesz z drugiej. G K S zapłacił za brak skuteczności w trakcie tych dobrych minut i za brak skórz. Rąbkowski, Lehtonen i trafił! Teraz Patryk Nechwatal nie interweniował poprawnie. Wydawało się, że ten strzał powinien odbić, ale jest pięć do dwóch. pięćdziesiąt trzy sekundy tej przewagi wystarczyły Katowiczanom, by zdobyć gola w okresie gry z przewagą. czterdzieści wciąż cały czas jeszcze liderem rozgrywek. I jest krążek w siatce! pięć do trzech. Gieksa, Gieksa wraca. Sięga po tablicę Robert Kalaber. Zastanawiam się, czy będzie prosił o przerwę. czterdziesta siódma minuta, dwudziesta siódma sekunda. Paś. Lepszy na buliku. Miarka zatrzymał bombę, którą posłał spod... I teraz będzie miał okazję Dominik Paś. Ale za długo zwlekał. Kapitalna interwencja. Jastrzębski Klub Hokejowy zatrzymuje marsz kolejnych zwycięstw G K S-u Katowice. Na sześciu kończy się licznik dzisiaj. pięć do trzech. Aktualni mistrzowie Polski pokonują lidera Polskiej Hokej Ligi, który będzie zerkał na wynik meczu w Krakowie, na to, czy wyprzedzi ich Replast Unia Oświęcim. Trzy punkty zostają na Jastorze. Dziękuję pięknie za uwagę. Do usłyszenia. Dominik Kania.